O nie, musimy ich powstrzymać.
A żółw? Nie możemy go zostawić!
Masz rację. Uwolnię mu nogę.
Nie ma za co. Zabierzemy cię do domu. Chodź. Dlaczego? Doszło do kłótni między tobą a... O... jedzenie.
Politeus pewnie się wkurzył.
Zwyzywał cię?
Biedactwo.
Może uda się przeszkodzić Gargonie w dobiciu targu. Musimy lecieć. Szybko!
Zostań tu. Rozmówię się z Politeusem. I uważaj na pnącze!
Oby nie było za późno. Musimy zdążyć.
Politeusie!
Elfy? Znowu? Nie powiem, żebym był zdziwiony.
Chcieliśmy ubić z tobą interes.
Ale się spóźniliście. Gargona i jej raczej odpychający towarzysz naprawdę nieźle zapłacili za ten wspaniały kryształ. Dobiliśmy targu. Przepyszne.
Jeśli nie będę miał wyjścia, wyszarpię im ten kryształ.
Spokojnie, mały królu. Elfy mają wiele wad, ale nie są złodziejami. Mm, korzeń słodkiej ambrozji. Zbierają go tylko elfy, nieprawdaż?
Zgadza się.
Zadałem sobie pytanie, jak Gargona, zażarty wróg elfów, mogła go zdobyć. Z pewnością nie w uczciwy sposób. Jako poważny biznesmen nie mogę tolerować kradzieży.
Sprzątnęłam elfom ten kawałek kryształu serca dosłownie sprzed nosa.
Zasługujesz na pochwałę, generale Gargono. Spełniłaś pokładane w tobie nadzieje.
Mhm.
Hmm, co to za inskrypcja?
Hmm? Co? Jaka? Gdzie? Imitacja sygnowana przez Gargla. Szkło! To wszystko jego wina!
Tak jest. Ja też zawiodłem, ale polecam się na wypadek, gdybyś szukał, panie, nowego dowódcy. Eee, to znaczy...
Precz! Stąd!
O!